No witajcie wszyscy, tu Gamers Den. E, gramy w Gwinta, jak widzicie, a dzisiaj mamy premierę Gwinta na Androidzie. Dlatego mamy e, nowe e, nagrody dzienne, z tego co widzę. Dostajemy oprócz standardowych nagród jeszcze po jednym tym punkcie, po jednym kluczyku. E, bardzo dobrze. No i co, dzisiaj gramy sobie dalej dekiem Królestw Północy, no bo dopiero zaczęliśmy jakby nim grać, więc no nie przedłużając, sru zacznijmy. Mam nadzieję, że dzisiaj pójdzie deczko lepiej niż ostatnio. Zobaczymy, jak zawsze zresztą. I mamy Skoja. Mhm.
Zewrzeć szyki!
I co, mamy wyciąganie karty specjalnej z Grave'a chyba, tak? Tajemne echo. Dokładnie. E, dobra, mamy Tridama, mamy Werblistę i mamy nawet Nenekę oraz mamy nawet Porońca. Jest też Anna. No w sumie całkiem spoko karty. Możemy tak grać, myślę. No to zacznijmy powiedzmy od Burej Chorągwi. Do tyłu.
A je!
Musimy pamiętać, że jest w deku płotka, więc zagranie złotej karty wyciągnie mi płotkę, a chciałbym e, mieć Nataniela w osobnym rzędzie, bo on dobrze działa z pasowaniem na rycerza. No i mamy harmonię, czego się należało zresztą spodziewać.
Do pracy się szło.
Dobra, zagramy sobie werblistę.
Marnuje się w wojsku. Ha! Nareszcie!
I co teraz? Tresowany sokół. Czyżby nam przeniosło do innego rzędu gościa? No tak, no ale to jakby nie blokuje go, więc nie ma problemu. Możemy sobie dalej z niego korzystać. Tylko teraz pytanie... No w sumie, w sumie, w sumie... W sumie okej. Wystawmy Tridama.
Freedom!
Okej.
Będzie trutka na Tridama.
Odejdź, póki możesz.
No, takie życie niestety. Nic nie poradzimy chyba w tym momencie. Tu mamy tylko blok, nie? To zagrajmy Redańskiego.
Patrzcie, jakby spadające gwiazdy.
Wrócimy sobie wzmocnienie tutaj jeszcze może. Koniec tury. A, zblokuje mi coś, dobra.
Mam złe przeczucia.
A, Redańskiego mi zblokowało. No dobre. To jeszcze nie najgorzej. Tridam cały czas się będzie boostował ładnie. A to weźmy może jednak Nataniela.
Pogrzebacz rozgrzany już do czerwoności.
Tak, stracimy Tridama i tak, bo już ma truciznę, więc na pewno poleci druga, więc nie ma go co boostować jeszcze bardziej. A damage nam będzie Nataniel ładnie też rozsiewał. No i mamy Percivala.
Gówno i kapusta zawsze w parze idą.
Mamy pięć kart i on ma też pięć kart. No, myślę, że spasujemy. No i poleci teraz ten drzewiec, nie? No dokładnie. No bardzo ładnie. No teraz będzie na pewno kisić jeszcze drzewca drugiego. E, dobra, na Dry Passa byśmy zostawili tych redańskich rycerzy. Tak czy siak portal nam wyciągnie, e, jeszcze jednych mamy w deku i Tridama jednego mamy, więc portal był, by, będzie dobry. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj za bardzo chciał cisnąć, bo to by było trochę słabe, no ale zobaczymy. Warto by portal zostawić na ostatnią rundę w sumie. No właśnie, spasował, także spoko. Także wystawimy sobie ich.
Niech żyje, niech żyje. Żygać mi się chce po dzisiejszej paszy.
Okej.
No i niestety typek będzie miał ostatnie słowo. Ale mam nadzieję, że to nie będzie jakimś wielkim problemem. Jest Wisegert. Werblista. W sumie super, nawet to się ułożyło. Więc nie będę nic zmieniał. Gramy tak jak jest. No to od razu z portala za, za...
Jak rozkażesz.
polecimy. No będą driady, będą.
Wszystko płonie.
To my werblistę.
Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa.
Że mamy dwa enginy na, na, na planszy, jest dobrze. Myślę, że on nie ma dużo jednostek z trucizną, więc będzie można ewentualnie wyciągnąć wołchwa w razie czego, ale no właśnie. Ten niestety zszedł typek. Ale to nie szkodzi, bo mamy jeszcze coś takiego jak Anna. Okej. Dobrze by było, jakby coś wystawił do tylnego rzędu, ale zobaczymy, co jeszcze się stanie. Wycią- korzysta z tego. Nie, V W na razie.
Pani Eithne zabrania nam rozmawiać z obcymi.
No i pięć damage, czyli Anna niestety zejdzie. Okej. Życie. No to my w takim razie wystawimy sobie porońca. A może do tego rzędu.
Tak czy siak będzie dostawał jeden w dupę, tyle tylko, że nie, my nie będziemy dostawali plus jeden na Tridamskim. Ale to się może zmienić w sumie. Teraz poleci z drugim, z drugą wodą Brooklynu, tak? Dokładnie. Niestety wszystko do pierwszego rzędu ładuje, szkoda.
Wszystko płynie.
Figis.
Idź się ze mną, to ja siąść na jeżu.
No i pytanie, co możemy zrobić? No trzeba, trzeba tego Figisa zdecydowanie wyczyścić, bo potem Visegerdem nie będę mógł strzelać w to, co chcę. Eee, więc zróbmy manewr okrążający. Zagramy sobie, no cóż, wzmocniony trebusz, który jest na razie cegłą, no nic na to nie poradzimy. A na rękę chcę w takim razie wołchwa. Szkoda, że nie będzie to...
Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba?
A możesz mi w sumie boostować jednostki już. No i co teraz? Przeniesie mi gościa do drugiego rzędu. No dobra. Tego się należało spodziewać. Więc teraz sobie zagramy księcia z tenisa, myślę.
Pokój jest bezcenny.
Tego, tego, tego i powiedzmy tego. Dobra. Wszystkie jednostki, które mamy wystawione, są zboostowane, więc pod Visegerda to jest bardzo dobre. Mahakamski traper. No, zagrajmy sobie pasowanie na rycerza. Tylny rząd. Całkiem ładnie.
Maszyna, czyli wszystkie harmonie znowu się zboostują. Jeszcze nie ma człowieka z tego co widzę. Ma już bestię, ma driadę, człowieka i elfa nie ma. Więc może jeszcze dwa razy zboost... No i drzewca. W zasadzie jeśli ma takie trzy karty, to może ich zboostować jeszcze trzy razy. Eee, dlatego... No nie wiem, zblokujemy sobie przynajmniej jednego kolesia. Margaritą.
Nie pomogę, jeśli dożyję.
Mhm. Margaritę nam wzmocni elegancko Kłobuk. Jest Pawko, czyli człowiek, więc się reszta znowu zboostuje z harmonii.
To będzie dobry dzień.
Ale już na szczęście o jeden mniej. No to teraz polecimy... No polecimy z Nenneke, no nie?
Paskudne rany, ale będziesz żył.
Dobra. Mamy dziesięć punktów przewagi. Jest Sirocco, niestety poleci tego kolesia. To nas trochę zaboli. No i teraz musimy Visegerda do pierwszego rzędu.
Nie złożymy broni!
Mamy jeszcze trzy ładunki. Tak, żeby miał mniej jednostek w rzędzie, bo może mieć teraz tego, e, wiecie, drzewca na koniec. Bardzo prawdopodobne. No i pasujemy niestety, ale to będzie i tak za mało raczej. Bo mamy jedyne osiem punktów przewagi. No jest elf, to niestety braknie. Chociaż z tego co widzę niedużo brakło. Ale brakło. Dobra, ale poszło nawet spoko. Nie wiem właśnie, czy te trebusze są do końca dobre, bo grając na Królestwa Północy wszyscy zawsze, kurde, wrzucają wszystko do pierwszego rzędu.
Eee, a teraz jak się już nawet udało tam, że nie zagrali do pierwszego rzędu, no to tak czy siak mi go zblokują albo, albo przeniosą. No nie wiem, no różnie, zależy z kim grasz. Z Scoia'tael na pewno jest łatwiej przenosić do innego rzędu jednostki niż w innych
Zedrzeć szyki!
dekach, więc teraz może akurat nie trebusz się przyda ze Skellige. Zobaczymy. No mamy jeden na, na wierzchu, więc jest ok. Dun bane, banerów nie potrzeba. Dobra, mamy jednego Tridama i jednego Redańskiego Rycerza, czyli portal wyciągnie mi dokładnie drugie takie samo combo. Nie mamy... Poza Porońcem nie mamy nic, co nam boostuje karty w tym momencie, więc spróbujmy wymienić jeszcze czarną magię. Jest Werblista, dobra. To tak już można grać ewentualnie. Eee, no to zaczniemy standardowo z jazdy.
Ha!
Bru.
Nareszcie!
On oczywiście zagrywa jednostkę z cmentarza. Jaki ładny rewersik tu mamy. Z sezonu niedźwiedzia chyba to jest. No i mamy cztery damage, dobra. No mogłem sobie go od razu zboostować, ale... No ale tego nie zrobiłem. Także teraz drugi w deku już jest kompletną cegłą.
Lepiej się poddaj!
Wystawimy jakiegoś engine'a, niech się boostuje. Korsarz Demon.
O, bogowie nam dzisiaj sprzyjają.
To wystawimy werblistę.
W kółko to samo.
Mhm. Dobrze, no to w takim razie zagramy sobie Tridama.
Do broni!
No i mamy rębacza.
Za krocha!
Mamy rębacza w tylnym rzędzie, więc sobie spokojnie wrzucimy tutaj tego pana. Koniec tury.
No i spasował. Dobra, no to my też pasujemy. Mamy pięć kart, on ma sześć kart, więc albo robimy dry pass, albo ciśniemy do końca. No, ja chyba jestem za tym, żeby pocisnąć, tak szczerze mówiąc. Też z drugiej strony, jeśli pociśniemy, a nie uda nam się wygrać tej rundy, to on wtedy będzie miał lepszą kartę w grave'ie do zagrania. Dobra, spróbujemy, spróbujemy pocisnąć. E, więc tak, zaczniemy z portalu.
Niech żyje, niech żyje. Żygać mi się chce po dzisiejszej paszy.
Ok. Standardowo korsarz.
Coś mnie łupie w kręgosłupie.
To standardowo werblista.
Marnuje się w wojsku.
Przymierze stali, czyli mamy obrońcę, no trzeba się go pozbyć, czyli standardowo musimy wołchwa dorwać.
Pokażę wam, jak to się robi na Skellige.
Więc tak, robimy manewr okrążający. Zagrywamy sobie redańskiego łucznika, a na rękę poproszę tego pana. No i teraz tak, redański
Patrzcie, jakby spadające gwiazdy.
i wołchw. Mhm. Kapłan.
Napełnij nas gniewem.
No to my sobie w takim razie wystawimy teraz porońca. Tego pana rozstrzelamy. I elegancko. Ofiara dla Frei.
Pochyl głowę przed Modron Freją.
A, statek sobie wyciągnął. A już myślałem, że wyciągnie jednak tego korsarza. Chyba że ma drugą ofiarę dla Frei, co jest całkiem możliwe. Eee, no to teraz Annę. No i strzelajmy w coś.
No, ma drugą ofiarę, dobra.
Służymy tej, która jest dziewicą, matką i staruchą.
Wpłynąłeś na złe wody.
Jest ok. To teraz sobie porońca zamienimy. No i myślę, że Falibor poleci.
Za barona!
Drakkar Demon.
Ankrej!
Dobra. No to teraz Nataniela sobie tu wystawimy.
Ta różowiutka skóra pięknie będzie się przypiekać.
Bardzo ładnie. No i mamy Dagura niestety.
Pan Hindar!
No to Wisegert.
Za mną! Za Cintrę!
Mamy niestety tylko pięć punktów, a Dagur ma sześć. No i jesteśmy w ciężkiej dupie. Eee, no ale dobra, no. Cholera jasna. Dobra, strzelmy w tego dwa razy. No i strzelmy w rębaczy, nie wiem, wszystko jedno w sumie. A i teraz możemy już w sumie zamienić tego kolesia z powrotem. Okej. No jest trzydzieści parę punktów, więc może się to uda.
Gremista. No Gremista mu tutaj jakiś szału nie zrobi. Morkwarg, którego może mieć jeszcze na ręce, to, to może zrobić różnicę.
Naprawdę? To jest twoja genialna taktyka.
No, będzie miał Morkwarga, a nie, będzie miał dzika morskiego. No to nie wiem, czy mu wystarczy. Szczerze mówiąc. A no wystarczy, bo jeszcze Dagur trochę jest. No. Wystarczyło, wystarczyło. Przerżnęliśmy pięcioma punktami, ale to była druga runda. Trzecią rundę zaczynamy oboje z tą samą, że tak powiem, ilością kart. No i w, tak w sumie to jestem za tym, żeby grać tak jak jest. To jest nie, nie głupie. On zaczyna. Mamy Haralda.
Wilhelm, nie wygłupiaj się!
Sczezł. Co teraz kapłana wystawi? Zdziczały niedźwiedź. Zdziczałego niedźwiedzia oczywiście blokujemy.
Geralt, co mogę dla ciebie zrobić?
No i rębacz. Rębacz już mu nic nie daje w tym momencie.
Raz mój miecz ściął trzy głowy za jednym ciosem.
To lecimy tak.
Paskudne rany, ale będziesz żył.
I mamy to. No to tym razem się udało chociaż raz wygrać. Dobrze jest pocisnąć w drugiej rundzie. No i co? Kończymy. Kończymy na dzisiaj. Dzięki bardzo za oglądanie. No i widzimy się jutro w następnym odcinku z Gwinta, tym samym deckiem. Ten deck jest całkiem fajny, mi podoba się mi gra tym deckiem, naprawdę. A jeszcze mamy dwa punkty. Czy nam to coś daje w tym momencie? Tu potrzebowałbym dziesięć, tu cztery, a tutaj pięć, ewentualnie tutaj też pięć. Czyli najmniej teraz potrzebuję cztery punkty, żeby się coś przesunąć w tym roku szczurołaka, więc na razie dajemy sobie spokój, czekamy. Teraz akurat nie dość szybciej to będzie można nazbierać w takim układzie. Jeśli chodzi o zadania dzienne, artefakty, no to może kiedyś do tego dojdziemy, albo dziesięć rozgrywek ukończyć, no to to już prędzej na pewno. Dobra, tak jak mówiłem, na dzisiaj tyle. Dzięki za oglądanie i widzimy się następnym razem. Cześć!